Nie, nie, ona się bardzo boi.
Na filmiku widzieliście Fidżi i psa ciągnącego w jej stronę. Ostatecznie pan nie podszedł z psem i nic się nie stało. Nie zawsze po psie widać, tak jak po moim, że się boi albo że może zaatakować, ale właściciel wie i warto to po prostu uszanować. Dlaczego ludzie izolują swoje psy? Jest kilka powodów. Pierwszy jest taki, że pies się boi bądź wykazuje zachowania agresywne, gdy podchodzi inny pies. Uwierzcie mi, że spacery z takimi psami to gehenna. Drugi powód to taki, że ktoś się boi, na przykład pogryzienia swojego psa przez innego i zachowuje ostrożność. Trzeci to świadomość tego, że takie witanie się z każdym psem prowadzi tylko do problemów. Pies na spacerach ma zwracać uwagę na nas, nie na obce psy. Obce psy ma akceptować, tolerować. Uczymy ignorowania i skupienia na sobie, a nie ciągnięcia do innych psów. Po niedługim czasie takiego witania się z każdym mamy zazwyczaj dwa scenariusze. Pierwszy, pies zaczyna nas ignorować i szarpie na prawo i lewo, chcąc się witać z każdym psem. Drugi, pies zaczyna się stresować i na widok innych psów reaguje lękiem lub agresją, aby je odstraszyć. Nie chodzi o to, żeby pies nie miał żadnych kontaktów, ale niech to będą przemyślane interakcje ze spokojnymi, stabilnymi psami, od których mogą się nauczyć pożytecznych rzeczy, a nie szaleństwa albo naruszania granic. Ponadto niech te kontakty przechodzą przez nas, czyli poprzez skupienie psa na sobie i przywitanie na hasło na przykład przywitaj. Jeśli pies ma emocje w kosmosie i damy się ciągnąć do innych psów, to strzelamy sobie w kolano. Przecież większość kontaktów na osiedlu właśnie tak będzie wyglądać, że po prostu mijamy się z innymi psami. Socjal z psami to nie kontakt bezpośredni, tylko pośredni. Pies ma tolerować inne psy, przebywając obok i być z nami w kontakcie. Nie chodzi o zabieranie kontaktów, tylko o zarządzanie nimi, tak jak w spaleniu miski. Nie chodzi o to, żeby pies głodował, tylko żeby wydawać jedzenie w taki sposób, aby zwiększyć jego motywację pokarmową. Daję kontaktować się z innymi psami, jeśli widzę, że pies nie wygląda na takiego, co zrobiłby krzywdę, ani na takiego, co wciągnie mojego psa w szaleńcze zabawy, wchodząc na wysokie emocje. Do tego moje psy mają kilkoro psich kumpli, z którymi spotykają się na wspólne spacery, a obce mają po prostu tolerować. Ludzie też nie mówią do każdego przechodnia dzień dobry, tylko do znajomych.